Kto wygra Ligę Angielską następny sezon?
Liverpool.
Manchester City.
Okej. Trzech spadkowiczów.
Niestety Sunderland, Burnley i Wolverhampton.
A u ciebie?
Wolves, Burnley. Nie chcę Sunderlandu. Ale Sunderland, no.
Król strzelców.
Erling Haaland.
Ale Mohamed Salah. Jeszcze raz.
Czarny koń Premier League.
Czarny koń w następnym roku. Bournemouth.
Ciekawe.
Manchester United. Zobaczycie, zobaczycie.
Ale dobrze, że mówi czarny koń, to już jest dobry głos.
No właśnie, właśnie.
No i rozczarowanie następnego sezonu.
Myślę, że Nottingham Forest lub Newcastle.
No bez Izaka będzie ciężko, co?
Zobaczymy.
Ja powiem Aston Villa.
Okej. No to tyle.